Sensacje XX wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
SS Sturmbannführer Otto Skorzenny, dowódca specjalnej jednostki komandosów, został wezwany do Wilczego Szańca 15 września 1944 roku. Przyjechał tam wczesnym popołudniem i mając trochę czasu do spotkania z Hitlerem, rozglądał się z zaciekawieniem, widząc, jak wiele zmieniło się w Wilczym Szańcu od czasu jego ostatniego pobytu. Powstał nowy wielki bunkier numer 11, doskonale zabezpieczony przed bombami i atakiem gazowym. Hitler już zaczynał się obawiać niespodziewanego przedarcia się dużego oddziału wojsk radzieckich. Co prawda główne siły Armii Czerwonej były jeszcze daleko, ale całkowicie uzasadniona była obawa przed desantem spadochronowym. Hitler nakazał więc staranne przeanalizowanie możliwości obrony jego głównej kwatery polowej. SS-man wprowadził Skorzenego do sali i pozostawił tam wśród innych oficerów. Czekali na wejście Führera. Skorzeny widywał go wielokrotnie. Ostatni raz we wrześniu 1943 roku, gdy przyjmował z jego rąk odznaczenie za uwolnienie Benito Mussoliniego, włoskiego dyktatora więzionego w hotelu Campo Imperatore na górze Gran Sasso. Führer był wówczas pełen werwy, promieniujący energią, która udzielała się jego najbliższemu otoczeniu. Gdy 15 września 1944 roku Hitler wszedł do sali konferencyjnej Wilczego Szańca, Skorzeny patrzył zaskoczony. Miał przed sobą przygarbionego, przedwcześnie postarzałego człowieka trzymającego lewą rękę za plecami, ale i tak drżenie ramienia było widoczne. Przywitał się z kilkoma oficerami i podszedł do Skorzenego. Powiedział parę uprzejmych słów na temat waleczności wyprężonego SS-mana i polecił mu, aby brał udział w naradach dotyczących sytuacji na Bałkanach. Trzeciego dnia po kolejnej naradzie powiedziano Skorzenemu, że ma pozostać w sali. Führer, krążąc wokół wielkiego stołu z mapami, zaczął mówić.
Front na granicy Węgier ustabilizował się i musimy to utrzymać za wszelką cenę. Jest tam około miliona naszych żołnierzy i będą straceni, jeżeli nie zatrzymamy Rosjan. Otrzymałem tajne raporty, że szef węgierskiego państwa, admirał Horthy, próbuje nawiązać kontakty z naszymi wrogami w celu zawarcia separatystycznego pokoju. To oznaczałoby utratę naszych armii.
On usiłuje zbliżyć się do zachodnich mocarstw i Rosji. Jest nawet gotów oddać się na łaskę Kremla.
Skorzenny zerkał na mapę wiszącą na przeciwległej ścianie. Na wielkiej podkowie Karpat, zaginającej się wzdłuż węgierskich granic, wbito 16 chorągiewek, oznaczających radzieckie armie. Jeżeli przedarłyby się przez tę zaporę, jaką stanowiły góry, i wyszły na nizinę węgierską, nic nie mogłoby ich zatrzymać.
Pan Skorzenny musi być przygotowany do zajęcia siłą zamku w Budapeszcie, jeżeli Horthy zdradzi nasz sojusz. Sztab generalny rozważa atak spadochroniarzy lub oddziałów w szybowcach. Dowodzenie całą operacją w mieście zostało powierzone nowemu dowódcy korpusu, generałowi Klemanowi. Podlega mu pan w tej operacji, ale natychmiast musi pan rozpocząć przygotowania. Aby ułatwić panu pokonanie wszelkich przeciwności w sformowaniu oddziału, otrzyma pan mój rozkaz na piśmie oraz szerokie uprawnienia.
Dokument podpisany przez Hitlera głosił: Sturmbannfuhrer Skorzenny wykonuje mój osobisty i wysoce tajny rozkaz najwyższej wagi. Rozkazuje wszystkim politycznym i wojskowym władzom udzielić mu wszelkiej pomocy, jakiej wymaga, i zastosować się do jego życzeń. Podpisano Adolf Hitler. Hitler powiedział na pożegnanie.
Polegam na panu i pana żołnierzach.
Skorzenny spodziewał się szczególnego zadania, gdy tylko otrzymał wezwanie stawienia się w Wilczym Szańcu. Zadzwonił do Adriana von Wölkersama, szefa sztabu jego oddziału komandosów Friedenthal pod Berlinem.
Halo? Wolkersam? Otrzymałem właśnie nowe, ważne zadanie. Weź ołówek i zapisz. Pierwsza kompania w pełnym składzie ma wejść na pokłady samolotów w Gatow dzisiaj o 20. Zapewnij amunicję i nie zapomnij o materiałach wybuchowych dla 4 oddziałów saperskich. Żelazne racje na 6 dni. Dowodzi porucznik Hunke. Ja odlatuję stąd tak szybko, jak tylko będzie to możliwe. I przed 10 wyląduję na lotnisku zakładów Heinkla w Oranienburgu. Czekaj tam na mnie.
Dopiero gdy odłożył słuchawkę, zorientował się, że nie podał kryptonimu operacji. Lecz uznał, że błąd ten naprawi zaraz po wylądowaniu. Zdecydował, że akcja opanowania siedziby admirała Horthyego w Budapeszcie będzie nosić nazwę Panzerfaust, pięść pancerna.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Przygotowania ruszyły pełną parą, ale zebranie ekwipunku i pojazdów potrzebnych do wykonania akcji nie było sprawą prostą, pomimo glejtu podpisanego przez Führera. We wrześniu 1944 roku w Niemczech, pustoszonych przez alianckie bombowce, trudno było uzyskać dodatkowy przydział. Skorzenny postanowił więc wykorzystać czas, jaki musiał minąć, zanim jego oddział zgromadzi niezbędny ekwipunek, i pojechał do Budapesztu, aby rozejrzeć się osobiście na miejscu przyszłej akcji. Przybywał tam pod pseudonimem dr Wolf i zamieszkał w willi węgierskiego faszysty, gotowego udzielić niemieckim komandosom najdalej idącej pomocy. Tego samego wieczora Skorzenny zyskał wiele ciekawych informacji.
Doktorze Wolf, muszę panu przekazać kilka najnowszych wiadomości, choć zastrzegam się, nie znam celu pańskiej misji. Sądzę jednak, że informacje te będą panu przydatne. Dotyczą Miklosza Miki Horthyego, którego tak nazywamy, aby nie mylić z admirałem, jego ojcem. Rozpoczął tajne negocjacje z wysłannikami Tito, przez którego chce dotrzeć do Rosjan.
Proszę mi powiedzieć coś więcej o tej rodzinie.
Jeden z dwóch synów admirała, starszy, Isztwan, lotnik, zginął w samolocie 2 lata temu, ale nie bardzo wiadomo gdzie. Według jednej wersji stało się to na froncie wschodnim, według innej tutaj, na Węgrzech, w wypadku lotniczym. Od tego czasu ojciec przelał wszystkie uczucia na młodszego, znanego dotychczas jedynie z orgii, jakie wyprawiał na wyspie Małgorzaty. Ostatnio zabrał się do polityki.
Dlaczego starają się wykorzystać pośrednictwo Tity? Przecież to komunista, ich najgorszy wróg. Czy nie mogą podjąć bezpośrednich negocjacji z Rosjanami?
Jego gospodarz nie umiał odpowiedzieć na to pytanie. W tamtym czasie mało kto orientował się w szalonym tempie wydarzeń na Węgrzech, które przypominało libretto operetek. Gdy admirał Horthy podjął decyzję o zerwaniu z Hitlerem, Rosjanie byli pierwsi, którzy się o tym dowiedzieli od swoich szpiegów. Natychmiast przysłali do Budapesztu pułkownika Makarowa. Nie jest pewne, czy było to jego prawdziwe nazwisko, czy tylko pseudonim. On dostarczył admirałowi dwa listy pełne wspaniałych obietnic. Admirał wysłał do Moskwy swojego przedstawiciela, marszałka Frago, aby negocjować warunki kapitulacji wojsk węgierskich. Marszałek, były atasze wojskowy w Moskwie, zaproponował Rosjanom udział wojsk brytyjskich i amerykańskich w okupacji Węgier, natychmiastowe zaprzestanie działań wojennych, niezakłócony odwrót wojsk niemieckich z Węgier. Rosjanie słuchali z zainteresowaniem propozycji i zapytali marszałka o pisemne upoważnienie do reprezentowania admirała Horthyego. Nie miał takich upoważnień. Rosjanie odmówili więc prowadzenia rokowań i udali, że nic nie wiedzą o obietnicach zawartych w listach pułkownika Makarowa.
Horthy uznał, że przeszkody w rozwiązaniu głównego problemu są następstwem jego przeoczenia, jakim było wysłanie marszałka Frago bez pisemnych pełnomocnictw, i nakazał znajomemu malarzowi impresjoniście, aby ten dowiózł dokumenty do Moskwy. Zapewne kierował się przekonaniem, że nikt nie będzie podejrzewał artysty o przewożenie tajnych papierów. Czas mijał. Rosjanie nie mieli zamiaru potwierdzić wcześniejszych zobowiązań. Nadzieja na rozstrzygnięcie losu dziesiątek tysięcy węgierskich żołnierzy oddalała się coraz bardziej. Zapewne z tego powodu Miklosz Miki Horthy, syn dyktatora, uznał, że warto skorzystać z pośrednictwa jugosłowiańskiego komunisty. Kilka dni po tej rozmowie Skorzenny, który wciąż w cywilnym przebraniu krążył po Budapeszcie i najchętniej przebywał w zamku, gdzie obok apartamentów admirała Horthyego urzędował niemiecki ambasador, dowiedział się, że według ostatnich ustaleń wywiadu niemieckiego spotkanie Miklosza Miki Horthyego z jugosłowiańskim wysłannikiem odbędzie się 15 października w willi na przedmieściu Budapesztu. Obiekt był bardzo trudny. Niemcy wiedzieli, że syn regenta porusza się z silną eskortą i jakakolwiek próba wdarcia się do domu, gdzie odbywały się negocjacje, mogła doprowadzić do strzelaniny, której wynik był trudny do przewidzenia. Okazało się jednak, że dom nie był strzeżony i w przeddzień akcji dwaj niemieccy agenci weszli tam i ukryli się na piętrze. Czekali, aż przybędzie syn dyktatora. Niedzielny poranek 15 października 1944 roku był ciepły i słoneczny. Skorzenny w cywilnym ubraniu podjechał samochodem do podmiejskiej willi, gdzie według doniesień wywiadu młody Horthy miał spotkać się z wysłannikami marszałka Tito. Na ulicy przed budynkiem stała wojskowa ciężarówka ze skrzynią zakrytą prezentem i osobowy samochód należący zapewne do Horthyego. Skorzenny wyminął ich i zatrzymał się przy krawężniku. Podniósł maskę, udając, że jego samochód zepsuł się. Grzebiąc w silniku, uważnie obserwował teren. Przez szparę w plandece ciężarówki dostrzegł węgierskiego oficera z pistoletem maszynowym i kilku żołnierzy. Dwaj inni przechadzali się ulicą, odwracając co chwilę głowy w stronę domu. Kilkadziesiąt metrów dalej, na ławce po drugiej stronie ulicy siedziało dwóch cywilów. To już byli esesmani Skorzennego w cywilnych ubraniach. Pozostali żołnierze w mundurach i gotowi do akcji czekali w ciężarówkach w bocznej uliczce. Minęła 10:10, gdy zza rogu wyszli agenci niemieckiej służby bezpieczeństwa. Zmierzali w stronę wejścia do willi. Ludzie z obstawy Horthyego byli czujni. Gdy tylko Niemcy zbliżyli się, ci unieśli karabiny. Nie zdążyli jednak wezwać do zatrzymania, gdy któryś z mężczyzn wyciągnął z kieszeni pistolet, ale węgierska obstawa była szybsza. Jeden z agentów trafiony w brzuch osunął się po schodach i upadł na chodnik. Drugi zdołał dopaść do wejścia i skryć się w sieni.
Węgrzy zwrócili wówczas uwagę na Skorzenego i zaczęli strzelać w jego stronę. Samochód, za którym się ukrył, dziurawiony pociskami trafiającymi bezpośrednio lub rykoszetującymi od ścian i chodnika, mógł w każdej chwili stanąć w płomieniach. Strzały zaalarmowały jednak komandosów Skorzenego, którzy ruszyli na pomoc. Nadbiegali z kilku stron. Żołnierze węgierscy, bojąc się okrążenia, zeskoczyli z ciężarówki i ostrzeliwując się, pobiegli do sieni budynku naprzeciw willi, o którą trwała walka. Niewiele już mogli zdziałać, gdyż esesmani dysponowali znacznie większą siłą ognia. Dwaj z nich ustawili na trójnogu karabin maszynowy MG-42 i strzelając długimi seriami zmusili Węgrów do przerwania ognia, a wybuchy granatów spowodowały runięcie portalu i zatarasowanie sieni. Strzelanina ustała. Skorzenny, wykorzystując ten moment, oderwał się od samochodu i wbiegł do budynku, w którym przebywał Horthy. Na schodach grupa agentów ściągała na dół syna regenta, jego towarzysza Bornemisze i dwóch Jugosłowian. W korytarzu Niemcy rozłożyli dywan, skrępowali Horthyego sznurem od okiennych zasłon i zwinęli w ciasny rulon. Więzień wkrótce przestał się rzucać, być może zemdlał z braku powietrza i spokojnie dał się wynieść do ciężarówki, która podjechała pod drzwi willi. Skorzenny krzyknął do kierowcy.
Na lotnisko! Jadę za wami!
Sam wskoczył do ciężarówki, której kierowca nacisnął gaz i ruszyli za samochodem z Horthym. Po kilkudziesięciu minutach dojechali do lotniska, gdzie z daleka dostrzegł ciężarówkę. Żołnierze wynosili dywan, w którym zawinięty był Horthy, i wrzucili do kabiny samolotu Ju-52-3M, który natychmiast wyjechał na pas startowy i wzbił się w powietrze. Skorzenny osłonił dłonią oczy, wypatrując, jak samolot zatoczył koło nad lotniskiem i wziął kurs na zachód. Rozpoczynał się ostatni akt jego rozgrywki z regentem. Nie potrafił przewidzieć reakcji admirała Horthyego, ale nie sądził, aby ten człowiek, który utracił już jednego syna, zechciał narażać życie drugiego. Miki Horthy był dla Niemców nadzwyczaj cennym zakładnikiem. Skorzenny wykonał jedno zadanie. Przed nim było drugie. Opanowanie budapeszteńskiego zamku i aresztowanie admirała Horthyego, aby nie dopuścić do zawarcia pokoju między Węgrami i Związkiem Radzieckim. Oddział Skorzenego przygotowywał się do ataku, który miał nastąpić 16 października o świcie.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
15 października 1944 roku, kilka godzin po tym, jak ludzie Skorzennego porwali Miklosza Miki Horthyego, syna dyktatora Węgier, dyktator wygłosił przemówienie do narodu, które zakończył słowami:
Dzisiaj stało się jasne, że Niemcy przegrali wojnę. Węgry osiągnęły wstępne porozumienie rozejmowe z Rosją i wstrzymują wrogie działania przeciwko temu państwu.
Gdyby regent poważnie traktował swoje oświadczenie, los wojny mógłby potoczyć się inaczej. On jednak, rozwścieczony uprowadzeniem syna, kierował się jedynie chęcią zemsty i zdobył się na pusty gest. Chciał dać Niemcom nauczkę, ale nie przerywać działań wojennych przeciwko Związkowi Radzieckiemu. Był zbyt przestraszony, aby podjąć jakiekolwiek skuteczne działania. 2 godziny wcześniej w jego gabinecie stawił się niemiecki ambasador, który powiedział wprost:
Gdy tylko wywąchamy zdradę, natychmiast poprowadzimy pana synalka pod ścianę.
Przemówienie Horthyego było więc groźbą bez pokrycia. Dowództwo wojsk węgierskich nie otrzymało rozkazów przerwania walki. Tego wieczora w siedzibie rządu węgierskiego panowało wielkie zdenerwowanie. Ministrowie po wielogodzinnej dyskusji doszli do wniosku, że admirał powinien złożyć urząd i wysłali jednego z ministrów, aby poinformował go o tym. Horthy powiedział jednak ministrowi.
Odmawiam podania się do dymisji.
Ten zaś powrócił na salę posiedzeń i przekazał członkom rządu.
Admirał Horthy zaakceptował nasz plan w całości.
Dlaczego wprowadził ich w błąd? On bardzo nie lubił przekazywać kolegom złych wiadomości. Ministrowie, uważając, że dyktator popiera ich plan, poinformowali niemieckiego ambasadora, że rząd węgierski rozwiązuje się. Ambasador przekazał tę wiadomość do Berlina i o godzinie 5:00 dowiedział się, że Hitler zaakceptował takie rozwiązanie. Wsiadł do samochodu i o 5:45 wjechał na dziedziniec królewskiego zamku. Po kilku minutach Horthy wyszedł mu naprzeciw, aby dowiedzieć się od ambasadora.
Mam niemiły obowiązek aresztowania pana. Atak rozpocznie się za 10 minut.
Ambasador mówił oczywiście o oddziale Skorzennego i nie był to blef. O godzinie 5:30 Skorzeny wsiadł do pierwszego samochodu, w którym byli wybrani przez niego żołnierze z pistoletami maszynowymi, granatami i pancerfaustami. Zamierzał jechać na czele i pierwszy ruszyć do ataku. A pięści pancerne były bardzo przydatne do niszczenia betonowych schronów ustawionych po obydwu stronach wejścia do zamku. Przydałyby się również, gdyby nagle okazało się, że obrońcy zamku mają czołgi. W tym samym czasie Horthy bez oporu dał się doprowadzić do samochodu i odjechał z niemieckim ambasadorem. Było to najbardziej groteskowe wydarzenie w niezwykłym ciągu pomyłek. Admirał Horthy wyjeżdżał przez bramę zamku obsadzonego przez wiernych mu żołnierzy, dysponujących ciężką bronią maszynową, działkami przeciwlotniczymi, artylerią, gotowych do odparcia ataku. Atakujący, o których mówił niemiecki ambasador, musieliby stoczyć ciężką i krwawą walkę, której wyniku nie można było przewidzieć.
Oddziały niemieckie w Budapeszcie były nieliczne i musiałyby ulec przeważającym siłom węgierskim. Dlaczego więc Horthy, który musiał zdawać sobie z tego sprawę, oddał się tak łatwo w ręce niemieckiego ambasadora? Czyżby ten podczas krótkiej rozmowy na dziedzińcu powiedział coś jeszcze, co złamało upór regenta? Zapewne tak, choć nigdy do tego się nie przyznał. Syn Horthyego był w rękach niemieckich i regent nie miał żadnych złudzeń, że od jego decyzji zależy los jego syna. Skapitulował. Nikt jednak nie poinformował Skorzennego, że regent bez oporu oddał się w ręce niemieckie. Skorzeny spojrzał na zegarek. Minęła godzina 6:00.
Do wozów!
Gęsty niebieskawy dym buchnął z opancerzonych rur wydechowych czołgów, które szarpnęły gąsienicami i ruszyły do przodu. Za nimi wolno jechały ciężarówki z komandosami. Minęli wielki, masywny budynek Ministerstwa Wojny, gdy Skorzeny zauważył trzy węgierskie czołgi Toldi. Przez okienko z tyłu szoferki dostrzegł, jak żołnierze odbezpieczają pancerfausty i unoszą celowniki. Krzyknął.
Nie strzelać!
Węgierskie czołgi stały w miejscu i po chwili ich lufy zaczęły unosić się, co było najbardziej oczywistym znakiem, że nie mają zamiaru walczyć. Być może węgierscy czołgiści dostrzegli pantery wyłaniające się zza zakrętu i wiedzieli, że nie mają żadnych szans w starciu z tymi gigantami. Przed nimi była już tylko brama do zamku zatarasowana kamienną barykadą. Skorzeny rozkazał kierowcy.
Zjedź na bok. Puść czołgi.
Pierwsza pantera całą siłą 30-tonowej masy uderzyła w barykadę. Kamienie rozleciały się, a wielkie skrzydło wrót, na które napierał czołg, padło z przeraźliwym trzaskiem wyrwanych zawiasów. SS-mani zeskoczyli z ciężarówek i podbiegli do muru po obydwu stronach bramy, aby ubezpieczać czołgi, które wspinając się na sterty kamieni rozbitej barykady odsłaniały podwozia, najsłabiej opancerzone miejsce. Na dziedzińcu stało 6 dział przeciwpancernych, których pociski mogły z łatwością unieruchomić niemieckie czołgi, odsłaniające dna kadłubów, gdzie pancerz miał tylko 16 mm grubości. Wystarczył jeden celny strzał, aby pancerny kolos zapalił się i zablokował na długo wjazd do zamku. Jednakże żołnierze węgierscy nie strzelali. Być może zaskoczyło ich gwałtowne pojawienie się pierwszego czołgu, a może stracili głowy, widząc SS-manów wspinających się na zniszczoną barykadę. Ludzie Skorzenego, wykorzystując moment wahania obrońców, wbiegli na podwórze, gdzie tylko jeden z oficerów węgierskich wyciągnął pistolet z kabury, gotów strzelać do napastników. Żołnierz biegnący obok Skorzenego uderzeniem kolby wytrącił Węgrowi broń z ręki. Skierowali się w stronę drzwi prowadzących na piętro. Tam Skorzeny krzyknął do węgierskiego oficera.
Do komendanta, prowadź!
Szerokimi schodami pokrytymi grubym czerwonym chodnikiem wbiegli na pierwsze piętro. Skręcili w lewo i otworzyli drzwi, które wskazywał im Węgier. W niewielkim przedpokoju na stole dosuniętym do okna leżał żołnierz, który ostrzeliwał podwórze z karabinu maszynowego. Jeden z esesmanów podbiegł do niego i zanim Węgier zdążył się zorientować, wyrwał mu karabin i wyrzucił za okno.
W tym czasie Skorzenny otworzył drzwi do gabinetu dowódcy obrony zamku. Krzyknął do niego.
Musi pan poddać zamek. I to natychmiast. Jeżeli pan tego nie zrobi, na pana spadnie odpowiedzialność za rozlew krwi. Niech się pan decyduje. Dalsza obrona jest bezcelowa. Zajęliśmy już prawie cały zamek.
Węgier nie zastanawiał się długo. Nie miał najmniejszej ochoty nadstawiać głowy, tym bardziej, że widząc pistolet w ręku Niemca, obawiał się, że ten zrobi z niego natychmiastowy użytek. Po 10 minutach umilkły ostatnie strzały. Operacja Panzerfaust trwała zaledwie pół godziny. W tym czasie zginęło 7 żołnierzy, 4 niemieckich i 3 węgierskich, a 26 odniosło rany. Skorzenny ruszył w stronę apartamentów regenta. Spodziewał się zastać tam Horthyego i uważał, że będzie to wspaniały finał jego akcji, gdy oznajmi węgierskiemu przywódcy, iż bierze go do niewoli. Z zaskoczeniem otwierał drzwi do opustoszałych pomieszczeń, nie wiedząc, że zanim zaczął się atak, admirał Horthy został wywieziony z zamku i znajdował się już w domu SS Obergruppenführera Karla von Pfeffer-Wildenbrucha, skąd później przewieziono go do zamku w Bawarii.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
20 października 1944 roku Skorzenny powrócił do Berlina, gdzie zastał go już rozkaz natychmiastowego stawienia się u Führera.
Dobra robota, Skorzenny. Awansuję was do stopnia obersturmbannführera od dnia 16 października i nagradzam Złotym Krzyżem. Nie wątpię, że chciałby pan odznaczyć swoich żołnierzy. W tej sprawie proszę rozmawiać z moim adiutantem Ginszem. On wszystko wie. Teraz proszę mi opowiedzieć, jak przebiegła akcja.
Wziął Skorzenego pod ramię i poprowadził w róg pokoju, gdzie przy niewielkim okrągłym stoliku stały dwa fotele. Słuchał w skupieniu relacji o tym, jak agenci służby bezpieczeństwa uprowadzili młodego Horthyego, a potem jak komandosi szturmowali zamek. Od czasu do czasu uśmiechał się zadowolony, jakby w przekonaniu, że akcja SS-manów uratowała tak wielu niemieckich żołnierzy stawiających opór wojskom radzieckim. 9 grudnia 1944 roku czołówki wojsk II Frontu Ukraińskiego podeszły do Budapesztu, a 2 tygodnie później zamknęły pierścień wokół miasta, w którym 180 tysięcy żołnierzy węgierskich i niemieckich przystąpiło do obrony.
Krwawe, zacięte walki trwały przez 50 dni, do 13 lutego 1945 roku, gdy Budapeszt skapitulował. Admirał Miklos Horthy, wywieziony ze swoich apartamentów w królewskim zamku, znalazł gościnę w domu generała Pfeffer-Wildenbrucha na Węgrzech, gdzie przebywał do grudnia 1944 roku. Wówczas eskortowany przez Otto Skorzenego został przewieziony specjalnym pociągiem do zamku Wilhelmsburg w Bawarii. Tam odnalazły go wojska alianckie, które osadziły go na krótko w więzieniu w Norymberdze jako świadka oskarżenia. Powrócił do zamku i w 1947 roku wyjechał stamtąd wraz z żoną i synem Mikloszem do Portugalii. Tam, korzystając z opieki dyktatora Antonio Salazara, osiadł w Estoril. Zmarł 9 lutego 1957 roku. Otto Skorzenny walczył do ostatniego dnia wojny. 13 maja 1945 roku oddał się w ręce Amerykanów. Zeznawał jako świadek przed Międzynarodowym Trybunałem w Norymberdze, a następnie w 1947 roku stanął przed alianckim sądem w Dachau, oskarżony o zamordowanie jeńców amerykańskich, których mundurów używał jego oddział w czasie ofensywy w Ardenach. Oczyszczony z zarzutów pozostał w więzieniu, gdyż jego ekstradycji domagały się rządy Czechosłowacji i Danii. 27 lipca 1948 roku uciekł z obozu w Darmstadt, bez wątpienia korzystając z pomocy władz niemieckich. Przez kilka miesięcy ukrywał się w górach w pobliżu Berchtesgaden, gdzie dołączyły do niego żona i ośmioletnia córka. Poszukiwany przez radzieckie tajne służby zdecydował się uciekać dalej. Wyposażony w fałszywy paszport, jaki wydawano bezpaństwowcom, wyjechał do Madrytu. Tam założył firmę budowlaną. Oczyszczony z zarzutów popełnienia zbrodni wojennych przestał się ukrywać i kupił posiadłości w Irlandii i na Majorce. Pozostał jednak związany ze zbrodniarzami z SS. Założył organizację Der Spine, Pająk, gromadzącą fundusze przeznaczone na finansowanie ucieczek 600 SS-manów ściganych za zbrodnie wojenne. Zmarł w szpitalnym łóżku 5 lipca 1975 roku.
Sensacje XX wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego.